Wpadłem na pomysł, że muszę coś przetransportować. Ola będzie jechała Celiką, a ja pojadę motocyklem, bo po prostu wszyscy się nie zmieścimy w aucie. No, pozostaje mi wybrać drogę, którą najczęściej motocykliści nie lubią. No, będzie to autostrada. A dzień dobry wszystkim, cześć. Dawno mnie nie było, nie było jakiegoś nowego filmu na kanale, ale dzisiaj pojawiła się okazja, więc będziemy robić taki dosyć niezwykły materiał, zwykły, niezwykły. Wpadłem na pomysł, że muszę coś przetransportować tam do swojej rodziny, więc myślę, że zrobimy tak, że Ola będzie jechała Celiką, a ja pojadę motocyklem, bo po prostu wszyscy się nie zmieścimy w aucie. No więc cóż, no pozostaje mi wybrać drogę, którą najczęściej motocykliści nie lubią. No będzie to autostrada. Niedługo, bo jakieś 2 godziny 20 minut, 2,5 godziny, może jakiś przystanek. Zobaczymy, wyjedziemy koło 16. Jest już długo jasno, więc spokojnie przed 19 dojedziemy. Niemniej jednak ja już się pakuję, muszę sobie coś tam zapakować i wyzwanie dla Duke'a 390 na autostradzie. Zobaczymy, jak ten motocykl będzie się zachowywał właśnie tam w takim ruchu. Kuferki już spakowane, jeszcze tutaj dopakować pewne rzeczy. Ja muszę wziąć laptopa, bo pracuję w tym tygodniu. Tutaj ten tylny plecaczek jeszcze nie spakowany, ale za chwilę coś tam będziemy dopakowywać i jak motocykl już będzie gotowy, no to będzie można Czekać na wyjazd. Jeszcze z tego, co tu widzę, zaraz zerknę, czy ja muszę dotankować. Tak, muszę dotankować do pełna. Także myślę, że tylko dotankowanie, jakaś kosmetyka i będzie można spokojnie jechać. No, już jestem prawie przygotowany, ale chcę coś Wam pokazać. Zmieniłem sobie umocowanie mojej kamerki GoPro. Długo szukałem takiego fajnego rozwiązania na mój kask konkretnie. Miałem to najpierw z boku, potem próbowałem na motocyklu, no ale no, chcę mieć to na kasku, że jak obracam głową, no to po prostu obraz też się zmienia. No i co? Znalazłem fajne umocowanie, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Wczoraj umocowałem i dzisiaj będę testował. Tu jest to, tak to wygląda. O. Bardzo dobra taśma 3M. Wejście na GoPro, proszę bardzo, od razu podłączony mikrofon. Nic nie koliduje, ani z wiecznikiem tutaj. U mnie to był wieczny problem, ja nie mogłem tu z tej strony nie ustawić tej kamery i tak dalej. Kamera teraz jest centralnie, fajnie to będzie wyglądało, a dzisiaj przetestujemy dokładnie, jaki będzie obraz. O, kamera jest umieszczona, głowę trzymam sobie niżej, to ona spokojnie filmuje większy kadr do góry, także no, powinno być o wiele lepiej. O wiele wygodniej jest mi teraz widzieć, czy kamera nagrywa, także zaraz zobaczymy, jak na motocyklu, kiedy głowę trzymam, jak mniej więcej będzie wyglądał obraz. O, ale umiejscowanie wygląda w ten sposób, o wiele lepiej myślę i mam większą kontrolę nad tym, czy kamera nagrywa i nie zasłania mi tutaj po prostu widoku. Pyk. O. 9,8 na bogato pojedziemy. Teraz jest ok. O, powiem wam, że wieje. Wieje. Dużo pędu dostaję sobie na klatę. No, ta moja owiewka jest taka, jaka jest niestety. Ale mogę sobie pojechać 90, mnie to tam nic nie przeszkadza. Ale ja szybciej nie pojadę w taki wiatr. Niestety tak to wygląda.
Spalanie, jak widzicie, jest 3,6, ono cały czas spada. Mimo że nie czuć wiatru, normalnie jak się stoi, to jednak jadąc, nie wiem, czy tylko na nim tak czuć, czy po prostu tak mocno wieje. Jednak, aczkolwiek drzewa się nie ruszają jakoś specjalnie. Także piątkowy ruch jest bardzo duży, tak też przewidywałem. <coughs> Przepraszam, bo trochę mam gardło chore. Także, o, teraz jak jestem oddzielony elegancko, czyli jednak boczny wiatr jest odczuwalny. No, jak widać, coś się przykorkowało. Ruch jest dzisiaj mega, ale ja wolę, jak jest taki ruch, bo człowiek wtedy rozważnie jedzie, wie, że musi uważać, niż jak jest mały ruch, uśnie gdzieś tam na jakimś pasie i potem się zdziwi, bo ktoś coś wyprzedza albo nagle się pojawia z daleka. A tutaj cały czas coś się dzieje, zobaczcie. Dmie mi w ten mikrofon. Czasami to po prostu muszę tak ściskać bak, żeby się trzymać, żeby mnie nie zwiało z tego motocykla.
Wyprzedzam, jadę sobie około 115, 120, zmieniam na pas naprawy, wyprzedzę te wszystkie tiry i trzymam mocno kierę. I coś tam się przykorkowało na tym lewym pasie. Chyba tira wyprzedzą. No. Ale już wiem, co czują Amerykanie, co czuli ci, co mieli huragan Katrina. 117, ja się tu czuję jak kurde odlatywał stąd. Ale to jest prawdziwa motoryzacja. To jest prawdziwe czucie. Tutaj jak każdy mnie mija z jakimś taki dobry sportowy samochód czy motocykl, to to wszystko słyszę. Każdy metr tego kilometra. 76 km za mną. Zaraz będzie stówka. Dojedziemy do Opola. W okolicach, nie wiem, czy zdążę do Góry Świętej Anny, ale myślę, że tam gdzieś w tamtych okolicach będę musiał zrobić sobie przerwę i zrobić jedną rzecz w robocie i ruszam dalej. No i Góra Świętej Anny, moi mili. Jeżeli coś słyszycie, to właśnie tak wygląda jazda na najwolniejszym pasie. Ale motocykl świetnie się wspina do góry. Nie czuję tutaj żadnego zatknięcia. Na szóstym biegu pięknie idzie do przodu. Także super jest. Na Górze Świętej Anny na Orlenie robię przystanek, bo muszę trochę się rozprostować i coś zrobić i ruszam dalej.
Pierwsze 124 km za mną. No, chwila przerwy. Akumulator wymieniony. I możemy jechać dalej. Jeszcze 100 km. Mój partner mnie minął. Proszę bardzo, jadą.
No, mała przerwa na rozprostowanie nóg. Kurczę, nie mam tutaj, gdzie ja to mam? A tutaj mam. Mała przerwa na rozprostowanie nóg i co? I mykamy dalej. Mamy jakieś 70 km do Wrocka. Także nie ma źle. Napijemy się i co? I lecimy.
No i co mogę powiedzieć generalnie? Czuję lekkie mrowienie w rękach, no ale to wiadomo, przy tej jakości motocykla to jest normalne. Ale powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczony nim, jak on sobie daje radę dynamicznie. On sobie po prostu daje radę świetnie. Prędkość autostradowa 130, najprzyjemniejsze jest tak 120, 140, 150 to w drodze wyjątku. Niemniej jednak spokojnie 120 można sobie lecieć. Oczywiście to nie jest jakoś tam specjalnie przyjemne, no bo wiatr, no bo brak owiewek, chociaż ja tutaj mam owiewkę. O. I ona coś daje. Niemniej jednak, no zawsze to jest mały motocykl i nie będzie takiej ochrony, ale jak na to, co teraz tutaj zaprezentował, to spokojnie na autostradę, jak trzeba, można skoczyć. Ja piję i ruszam dalej.